I'm so addicted to you, baby. Now I'm addicted to your touch. I'm so excited. I'm addicted to you, baby. Now I'm addicted to your love. I can't deny it.
O! Nie! Nie! W jakich warunkach? Nie taki! Nie! Startuje Marcin Lipski. Czy daleko pojedzie, czy nie? Start! Jedzie! Jedzie! Nosiąga prędkość maksymalną! Jedzie po złoto, Marcin, po złoto! Zarąbał w drzewo i się wywalił. To nie te warunki, jakie powinny być jednak. Zniosło gaz na drzewo. Marcin Lipski szykuje się do drugiego wjazdu. Czy teraz pokona swój rekord, czy nie? Czy znowu walnie w drzewo, bo złe warunki będą? Uwaga, startuje! Jedzie! Ale teraz ma dobrą prędkość! Bardzo dobra prędkość! Zaraz przekracza prędkość światła! Zarąba w drzewo, ale jedzie! Ale nie dojechał daleko. Jednak to drzewo trzeba ściąć, bo przeszkadza mu coś ono. To drzewo zmienia mu tak warunki, że się wywala ciągle.
Dobra, Marcin Lipski.
Lipski się szykuje do trzeciego wjazdu. Czy teraz mu się uda pojechać daleko, to drzewo co było, przeszkadzało mu, tak te warunki zmieniało i zostało skasowane. Dobra, szykuje się do wjazdu i zjeżdża. Jedzie! Jedzie, ale ma prędkość! Ma prędkość! Rzuca go w powietrze, ale go wyrzuciło. Aż dojechał na połowę zjazdu całego. A się wkurzył na tor. Wkurzył się. I musi ponowić swój zjazd. Idzie jeszcze raz do góry. Idzie, idzie. Czy doszłapie się tam, czy nie? Czy drzewo mu znowu jakąś drogę zablokuje? Dobra, jest już na torze. O, musi się poprawić, bo ciśnie go coś. I jedzie! Jedzie! Prędkość dobra, jedź, jedź, Marcin, jedź! Maciu, złoto masz! Jedzie! I to jest nowy rekord! Rekord, rekord! Cieszy się Marcin, zaraz nie może wstać już.
Się szykuje do drugiego swojego zjazdu. Nie było go w dwóch seriach, ponieważ były złe warunki i przez to zjeżdżał Marcin. Uwaga, startuje! Pędzi, pędzi! Coraz szybciej! Kamil, jedziesz! Jedziesz! Oj! Coś mu się stało.
Wkurzył się i idzie następny raz jechać. Normalnie udaje Marcina. On nie wchodzi po schodach, tylko idzie po torze. Idzie. Zobaczcie, czy pojedzie tym razem dalej, czy znowu się dojedzie do połowy toru. Przygotowuje się. Nie poprawia nawet sobie i jedzie już. Pędzi, pędzi. Uch. Nie w tych warunkach go puścili. O, Kamil ma chyba kontuzję. Ma kontuzję. Oj. Kamil Mysior szykuje się do trzeciego swojego zjazdu. Ostatniego zjazd, coś mu nie wyszedł, ma chyba nad sobą złą pasę. Zobaczymy teraz. Przygotowuje się do startu i startuje! Osiąga szybką prędkość, zobaczymy, czy daleko pojedzie. Jedzie, jedzie po złoto! I coś zatrzymało go. Oj, coś jego ma złą pasę w tym roku. Denerwuje się na śnieg. Wszystko mu się nie udaje w tym sezonie. Zobaczymy, co zrobi teraz. Po raz drugi próbuje zjechać. I jedzie! Pędzi, pędzi, zobaczymy, czy dojedzie daleko. Leci! Drugi wyszedł mu w granicach rekordu zjazdu. Gratulacje, przerwał złą pasę. Teraz się cieszy i kiwa głową. Teraz tańczy taniec szczęścia.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni.